Bo to jest takie czwarte nasze wspólne przedsięwzięcie wraz z restauracją Retro. Zorganizowaliśmy spotkanie jesienne, związane troszeczkę tutaj ze świętem, ze świętem Wszystkich Świętych.
Dzisiaj bawimy się z dziećmi trochę inaczej niż zazwyczaj, bo robimy taką formę balu przebierańców. No i jak widać, spotkało się to z takim dużym, dużym odzewem, bo prawie każdy z dzieci dzisiaj się przebrał. Za przeróżne postaci mamy i policjantów, i oczywiście wróżki, księżniczki. Mamy jakieś postacie chyba z filmów typu Hulk i, i Spider-Man, więc jest co podziwiać.
Jest to bardzo pomocne, organizowanie takich imprez dla dzieci, ponieważ dzieci chętniej uczestniczą, chętnie, są bardziej otwarte na naukę języków, no, co w tych czasach jest bardzo, bardzo ważne.
Ponieważ jesteśmy szkołą, szkołą językową, zorganizowaliśmy dzisiaj różne gry zabawy w języku angielskim.
Dzieci fajnie tutaj sobie e, e, rozmawiają, bawią się. E, oprócz tego e, warsztaty plastyczne, no i pieką ciasteczka. Ciastka dzisiaj e, oczywiście cieszą się tutaj mm, ogromnym, ogromnym zainteresowaniem. Niektóre mm, dziewczynki już widzę chyba po trzy razy robiły e, różne ciacha, więc fajnie. Trochę śpiewamy, trochę tańczymy, bawimy się, robimy różne konkursy, więc cały czas e, coś się dzieje.
Myślę, że bardzo fajnie. Wszystkie dzieci są zaangażowane, włączone do wspólnej zabawy. No i tak z zachowania dzieci wynika, że jest to bardzo fajny pomysł i dobrze realizowany przez panie.
Dobrze się bawię i spokojnie.
Oprócz tego, że pełnimy funkcję edukacyjną, staramy się dzieciom urozmaicać czas dodatkowo poprzez takie nieodpłatne spotkania właśnie. I założenie właśnie jest takie, żeby dzieci uczyły się poprzez zabawę i mile tutaj wraz z rodzicami spędzali ten czas.
Dzieci bardzo czekają na imprezy tego typu. Jest to w pewien sposób jakaś integracja. Bardzo, bardzo duży pozytyw ze strony szkoły za takie podejście.
My jesteśmy po raz pierwszy z uwagi na wiek Julii, <laughs> która ma trzy latka i siedem miesięcy. Dzieci się integrują, poznają w trochę innej sytuacji niż wtedy, kiedy muszą być skoncentrowane na tym, co mówi pani i jakie stawia im wymagania.
Dzieciaki żywiołowe, aczkolwiek my już mamy tutaj doświadczenie. E, Wcześniej był Dzień Pizzy, potem mieliśmy Dzień Dziecka. E, Dzisiaj mamy taką imprezę. E, Za parę tygodni jarmark bożonarodzeniowy. Myślę, że też uda nam się zrobić coś ze szkołą Helen Doron. Więc nabieramy wprawy. Myślę, że tutaj nasza ekipa pań jest na tyle przygotowana, że radzimy sobie z największymi urwisami, nie ma problemu.
Jeżeli szkoła zdecyduje się na taki ruch, to oczywiście będziemy otwarci. Myśmy jechali dzisiaj sporo odstęp czasu i bardzo długo, biorąc pod uwagę czas, w jakim się znajdujemy, ale staram się nie opuszczać imprez i uważam, że jest to bardzo, bardzo dobry pomysł ze strony szkoły.